O. Dobra. Teraz czas obczaić fontannę. O. Tak to wygląda z tego miejsca. O, zobaczcie to. A tutaj w drugą stronę widok na pałac. Wejdę sobie tędy. Sobie nie za tłumem. Zaraz i tak tam pójdę. To jest wszystko. Tam podobno jest Perseusz, a tam dalej jest Nike. A tędy to chyba można nawet tu wejść. No, dobrze. Dobry plan. Dobry plan. Tu ma jakiś wylew. A tutaj znowu krab popuszcza, no. Ciekawe, czy tu mogę wejść. Ale wodospad. I tam jest ten ziomek zwany Perseuszem. I też ma jakiś sprzęt. O. A ja idę tam. O. Koleżanka Nike na słupie, odbudowana. Zajebiście. Zajebiście to wygląda. O.
Super.
Zobaczcie, jak to wygląda stąd. No. Miejsce ma potencjał. A co, już nasi lecą? Dobra. A tak to wygląda z dołu. Jeszcze zdążyłem, bo już moja grupa się zawija. Tu koleżanki pozują. Tu jest woda, niezbyt płytka, ale znaczy głęboka, ale nie chciałbym się skąpać. No, tak wygląda ta magiczna fontanna. Także jeszcze raz wam powiem, przyjeżdżajcie do Pałacu Marianny Orańskiej. Zwiedzajcie, kupujcie bilety i pomóżcie to wszystko odnawiać. Bo miejscówka ma mega potencjał. Tylko musi być nas po prostu więcej. Jeśli chodzi o stare drzewa, to też jest stare drzewo. Co prawda nie jest to drzewo o licznym sprzed kilku tysięcy lat, ale jest to jakaś akacja, podobno. A może źle usłyszałem, ale ma 180 lat. Też trochę widziałem.